Nie pyrkaj mnie!
Przyklej się.
Wiem.
Hej, witajcie w naszym kolejnym filmie. Z tej strony Ola.
I Agnieszka. Dziś odpowiemy na najczęściej zadawane przez Was pytania. Zapraszamy do oglądania.
Co to jest pozycja Zero Gravity?
Pozycja Zero Gravity, innymi słowy pozycja astronauty. To ułożenie ciała, w którym leżysz na plecach, a nogi są uniesione powyżej poziomu serca i ugięte w kolanach pod kątem około stu dwudziestu stopni. Kręgosłup pozostaje w pozycji naturalnej, a całe ciało jest maksymalnie rozluźnione. Pozycja ta została stworzona przez NASA, aby odciążyć organizm astronautów podczas startu i regeneracji w warunkach mikrograwitacji. Jakie daje korzyści pozycja Zero Gravity? Przede wszystkim odciąża kręgosłup, zmniejszając nacisk na dyski międzykręgowe. Po drugie, redukuje napięcie mięśniowe, szczególnie w dolnych plecach i nogach. Po trzecie, poprawia krążenie, ułatwiając odpływ krwi z kończyn dolnych. Czwarte, przynosi ulgę dla nóg, zmniejszając uczucie ciężkości i zmęczenia. Piąte, daje głęboki relaks i regenerację, ponieważ sprzyja wyciszeniu układu nerwowego i przede wszystkim powoduje lepsze dotlenienie całego organizmu. To jedna z najbardziej ergonomicznych i relaksacyjnych pozycji dla ciała, inspirowana technologią kosmiczną, a dziś wykorzystywana w nowoczesnych fotelach i rozwiązaniach wellness. Dlaczego jeden fotel masujący ma dwadzieścia cztery techniki masażu, a inny ponad czterdzieści?
No właśnie, też nas to dziwi. Fotele masujące odwzorowują techniki masażu manualnego, których jest, uwaga, kilkanaście. Między innymi uciskanie, ostukiwanie, oklepywanie czy też ugniatanie. Oczywiście, fotel w przeciwieństwie do człowieka może połączyć kilka technik masażu i wykonywać je jednocześnie, tworząc nową kombinację ruchów. Jeśli jednak mnogość technik wydaje się raczej nierealna, warto zweryfikować, czy to jeszcze techniki masażu, czy też już kreatywny marketing. Co to jest masaż kompresyjny?
Masaż kompresyjny to szczególny rodzaj masażu, który polega na rytmicznym ucisku i zwalnianiu nacisku na wybrane partie ciała. Najczęściej wykonywany jest za pomocą poduszek powietrznych, które napełniają się i opróżniają w określonej sekwencji, delikatnie ściskając mięśnie. Na czym polega masaż kompresyjny? Kontrolowany ucisk obejmuje na przykład nogi, ramiona, biodra lub barki. Nacisk jest stopniowy i pulsacyjny. Masaż może działać miejscowo lub sekwencyjnie, na przykład od dołu ku górze.
Korzyści masażu kompresyjnego to przede wszystkim poprawa krążenia krwi i limfy, redukcja obrzęków i uczucia ciężkich nóg, rozluźnienie mięśni bez intensywnego ucisku, wsparcie regeneracji po wysiłku fizycznym, relaks i odprężenie całego ciała. Masaż kompresyjny jest szczególnie polecany osobom prowadzącym siedzący lub stojący tryb życia z tendencją do opuchnięć nóg, odczuwającym zmęczenie mięśni i poszukującym delikatnego, ale skutecznego masażu. To bezpieczna i komfortowa technika, często stosowana w nowoczesnych fotelach masujących oraz urządzeniach wellness. Czy ilość poduszek kompresyjnych ma znaczenie?
Tak, ilość poduszek kompresyjnych ma znaczenie, ale nie jest jedynym ani najważniejszym kryterium jakości masażu. Dlaczego więc liczba poduszek jest istotna? Większa liczba poduszek to dokładniejsze dopasowanie do ciała. Ucisk obejmuje więcej punktów i lepiej odwzorowuje naturalny masaż. Lepsza sekwencyjność masażu. Poduszki mogą pracować falowo, na przykład od stóp w górę, co skutecznie wspiera krążenie. Równomierny nacisk, mniej pustych stref, a większy komfort i skuteczność. Ale sama liczba to nie wszystko. Liczy się również rozmieszczenie poduszek, na przykład nogi, łydki, uda, biodra, ramiona czy też barki, możliwość regulacji ich intensywności, synchronizacja z innymi technikami masażu, na przykład shiatsu czy rolowanie, inteligentne programy, które dopasowują pracę poduszek do użytkownika. W uproszczeniu, mniejsza liczba poduszek to masaż bardziej ogólny i delikatny, a większa liczba poduszek to masaż bardziej precyzyjny i terapeutyczny. Dlatego warto patrzeć nie tylko na ile, ale jak i gdzie pracują poduszki. To właśnie ta kombinacja decyduje o realnych efektach masażu. Co to jest funkcja memory?
Funkcja Memory pozwala na stworzenie własnych programów masażu i zapamiętanie indywidualnych jego ustawień. Nie musimy zdawać się na to, co proponuje nam fotel masujący. Możemy dopasować wszystko pod siebie, pod własne preferencje. Między innymi zapisać tryb masażu, technikę, intensywność poduszek kompresyjnych, pozycję i kąt podnóżka oraz oparcia. Czym się różni dwa D, trzy D i cztery D w fotelach masujących?
W fotelach z mechanizmem masującym dwa D robot masujący porusza się w dwóch płaszczyznach, które stanowią wysokość, czyli ruch góra-dół oraz szerokość, czyli ruch prawo-lewo. W fotelach masujących z mechanizmem trzy D robot masujący porusza się w trzech płaszczyznach, które stanowią wysokość, czyli góra-dół, szerokość, czyli prawo-lewo oraz głębokość, czyli ruch przód-tył.
Dzięki dodaniu trzeciego wymiaru rollery idealnie dopasowują się do krzywizny kręgosłupa, wysuwając się na odcinku kręgosłupa lędźwiowego i cofając w okolicach kręgosłupa piersiowego. Dzięki temu masaż do złudzenia przypomina masaż manualny wykonywany wprawnymi rękami masażysty. W fotelach masujących z mechanizmem cztery D rollery poruszają się w płaszczyznach góra-dół, na boki, czyli prawo-lewo, przód w tył, a ponadto pracują one ze zmienną prędkością, naśladując pracę kciuków masażysty. Dzięki technologii cztery D masaż sprawia jeszcze bardziej ludzkie wrażenie.
Na dziś to już wszystko. Zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, by nie pominąć kolejnych filmów.
I zostawcie kciuka w górę. Pamiętajcie o komentarzach. Na pewno na wszystkie odpowiemy. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!